Koń, kurwa, komuś uciekł. Ale jaj. Koń se lota po tym. Patrz, a tu baba. Tego konia.
<laughs> Baba konia.
Czy chłop to to? Żeby jakiś idiota, kurwa, się nie wyrwał, żeby nie przejechał tego konia.
Ucieka. <laughs> Ktoś go woła, a on ucieka.
No ten go woła tu na rowie. To dobrze do dżungli, nie?
<laughs> Idzie tutaj.
Taki mały koń.
<laughs> Koleś go rowerem zagania.
Ktoś go spłoszył, tego konia.
No i do rowu nie wejdzie. No już go mają teraz. Mhm.
Kurwa, no skoczy do nas. Tiry z tego patrzą, co się dzieje. Jeszcze nie.